Cześć, witajcie, ja jestem Dariusz, a to jest kanał o fantastyce. I ten materiał jest moim absolutnie subiektywnym zbiorem refleksji, może trochę podsumowań obecnego stanu fantastyki jako takiej, bez podziału na filmy, książki, bo dla mnie fantastyka jest po prostu fantastyką i to, co się z nią dzieje w ostatnich latach, w tym etapie, to nie jest coś, co napawa mnie jakimś przesadnym optymizmem. Wręcz mam poczucie wypalania się. To znaczy, ja ciągle uwielbiam fantastykę, ale nie tą, jaka jest nam teraz prezentowana. I trochę chciałbym o tym też porozmawiać, ponieważ to nie jest kwestia, że twórcy serwują nam dziadostwo, ale to również wynika po części z nas samych, z odbiorców fantastyki. Do nagrania tego materiału skłonił mnie serial The Witcher Blood Origin, czyli ten Netflixowy spin-off od głównej serii Wiedźmin. Jako prowadzący kanał o fantastyce zdarzało mi się, że nagrywałem swoje opinie, jakieś wrażenia z wychodzących seriali fantastycznych, to chyba oczywiste. Niby z jednej strony na kanale koncentrowałem się na starej fantastyce i to jest jakby motyw przewodni, ale jednocześnie poświęcałem trochę uwagi dla nowych produkcji, jeżeli tak jak właśnie Wiedźmin wyrastały z klasycznej marki. I co z tego, że serial wychodzi teraz, jak jest związany z czymś klasycznym. Jednak zaczynając oglądać Blood Origin, skończyłem po 15 minutach i nie chodzi o to, że uznałem, że to nie, to totalne gówno, nie będę na to patrzył. Znaczy tak, ale to nie był jedyny powód. Chodziło mi raczej o to, że miałem taki dysonans, poczucie łamania siebie wewnątrz, że ja tego w ogóle nie chcę. Co mi to da, że ja oglądnę ten serial, o którym już było wiadome, że jest słaby, nawet gdyby jednak się okazało, że nie wiem, nie jest może aż taki zły, to to nie ma znaczenia, bo ja nie czuję, że ja chcę to robić. Jeżeli mam oglądać coś, co nie daje mi radości, to jaki jest w tym sens? Z obecnej perspektywy za najgorszą produkcję fantasy w ostatnich latach uważam pierwszy sezon Netflixowego Wiedźmina. To jest absolutna katastrofa na każdym poziomie. I z jednej strony byłem ciekaw, czy Blood Origin będzie jeszcze gorsze, bo prawdopodobnie jest, ale z drugiej strony nie jest to dla mnie aż tak istotne, żeby się przekonać, ponieważ ja nie jestem człowiekiem ukierunkowanym na negatywy. Mnie Nie karmią negatywy. Ja wcale nie lubię czegoś krytykować, ja wcale nie lubię czegoś hejtać, ja nie lubię wikłać się w żadne tego typu dyskusje. Ja z tego nie czerpię energii, przeciwnie. Ja wolę coś chwalić, ja wolę się cieszyć. Ja jestem bardzo tak ogólnie w życiu skoncentrowany na pozytywach. I nawet jeżeli na moim kanale zdarza mi się coś ostro krytykować, to to wynika po prostu z tego, że należy to zrobić, że należy to powiedzieć, nazwać rzecz po imieniu. Bo to jest ten problem z nami ludźmi, że jesteśmy systematycznie tresowani do obniżania naszych oczekiwań, do szukania pozytywów tam, gdzie ich nie ma i w sumie trzeba je sobie w zasadzie dopisywać, wymyślać. I brakuje nam tej perspektywy, o której mówił chociażby Robert Howard w swojej twórczości, szkicując portret brutalnego, prymitywnego na pierwszy rzut oka Conana Cymeryjczyka. Bo widzicie, Conan, uosabiający pewną dzikość, był wolny od tego, co narzuca zgniła cywilizacja, od jej schematów myślenia, od konwencji, w którą wszystko wtłacza i od tej całej gry pozorów, gdzie rzeczy nie są nazywane po imieniu, a używane są różne etykiety, maski i jest dużo zakłamywania. Brakuje tej trzeźwej perspektywy, by coś wskazać i nazwać po imieniu, powiedzieć, to jest słabe. I ja mam takie właśnie podejście, że jak coś jest słabe, to nawet w brutalnych słowach należy o tym mówić, ale z drugiej strony nie mam zamiaru wychodzić przed szereg i taplać się w błocie, w negatywach, bo ja tego nie lubię, mi to nie daje radości, a mój kanał z założenia nigdy nie był czymś nastawionym na zyskiwanie popularności. To jest kanał hobbystyczny, mający być dla mnie miejscem, w którym mogę nagrywać o tym, co mi daje radość i o tym, o czym chcę powiedzieć, czym się podzielić. I ja wiem, że koncentrowanie się na tym, co wychodzi obecnie, na nowych serialach i nawet wyśmiewanie tego, to jest jakiś rodzaj zdobywania popularności, który mógłby zaowocować, tylko że to nie jest ta droga, którą ja chcę obrać. Nie tak dawno zakończył się także serial Ród Smoka. Przygotowałem recenzję tego serialu, ale jej nigdy nie opublikowałem. Przygotowałem sobie skrypt do nagrania, ale stwierdziłem, że nie. Serial był dobry. Lepszy niż wszystko to, z czym mieliśmy ostatnio do czynienia, ale jednocześnie nie był aż tak dobry, nie był bardzo dobry, był po prostu dobry. Miał 3 odcinki, 5, 7, 8, które uważam za absolutnie świetne. To jest poziom po prostu Gry o Tron, ale pozostałe, niektóre elementy były takie Okej, mówi, niezłe, były przeciętne, łamane na dobre, ale to wszystko. Jednakże na tle absolutnie fatalnej konkurencji, bo o czym my tu mamy mówić? O Pierścieniach Władzy, o Wiedźminie, o Kole Czasu, mając za takie coś za punkt odniesienia, to pozycja Rodu Smoka rośnie. I coś takiego zrobił też wspominany na moim kanale ostatnio Willow. Willow nie jest dobrym serialem. Ja widziałem tylko dwa odcinki. Podobno dalej jest gorzej, podobno serial jest fatalny. Nie wiem, bo postanowiłem, że nie chcę marnować na to czasu, nie chcę się o tym przekonać. Widziałem dwa odcinki, które szału nie robiły, ale jednocześnie były lepsze, jak chociażby Rings of Power czy wspominany Wiedźmin. Ale to, że Willow był lepszy od tamtych pozycji, nie czyni go dobrym. A ja nie chcę obniżać standardów i chwalić rzeczy przeciętnych, tudzież słabych, na zasadzie, że inne są jeszcze gorsze. Do czego to prowadzi? Tylko właśnie do obniżania standardów, że my jako odbiorcy, konsumenci zgadzamy się w zasadzie na wszystko, bo mamy podejście, no przecież może być jeszcze gorzej. A to nie jest żadne rozwiązanie. Nie chodzi tutaj tylko o mój prywatny gust, że nie lubię współczesnych jakichś trendów w fantastyce, ukazywania pewnych rzeczy czy tego podejścia. Tu nie chodzi tylko o gust. Zmierzam raczej do tego, że obecni twórcy, przynajmniej ci serwujący nam tą popkulturową fantastykę w wydaniu tych seriali, nie rozumieją tego, o co w tym chodzi. Nie rozumieją fantasy i fantastyki jako takiej. Bo spójrzmy nawet na plakat Blood Origin. Serial jest o elfach i powiedzcie mi, czy na tym plakacie znajduje się jakikolwiek elf? Takie zadanie. Znajdźcie elfa. Macie godzinę, znajdźcie elfa. Chociaż jednego. Można się wpatrywać i całymi dniami i żadnego elfa nie znajdziemy, bo go tam po prostu nie ma. Spójrzmy chociażby na jedną z tych pań. Czy jak myślicie o elfach, to wasza pierwsza myśl to tak, starsza Azjatka z kataną. No jasne, jak myślę o elfach, to myślę o Azji, myślę o Azjatach i o katanach. No jasne, to się od razu z elfami kojarzy. Albo gość. No tak, elf, elf, czyli co mam w głowie myśląc o elfach? No tak, łysy koleś z brodą, który jest napakowany. No bo przecież elfy to brodaci goście, łysi, którzy są mięśniakami. No tak, pierwsze elfickie skojarzenie. Albo ostatnia postać, no, czarnoskóra kobieta. No tak, elfy, czyli istoty, powiedzmy fikcyjne, ale pochodzące z wierzeń ludów skandynawskich, mitologia nordycka albo Celtowie. To są ludzie o białym kolorze skóry i wyobrażenia ludów są przystające do nich samych. Wszelacy bogowie są wyobrażani na własny wzór i podobieństwo. Jeżeli natomiast jakieś wyobrażenie odbiega od tego, jak wygląda człowiek, to zazwyczaj jest to wyraźnie zaznaczane, jak gdzieś tam w wierzeniach hinduskich, gdzie mamy na przykład boginię o niebieskiej skórze albo z wieloma rękami. Wtedy to jest zaznaczane jako cecha, że ci bogowie czy ta postać tak konkretnie mają, ale ogólnie ludzie, tworząc swoje wierzenia, wyobrażenia, wzorują je na tym, co do nich przystaje. Zatem nie dziwota, że elfy są przedstawiane jako istoty o jasnym kolorze skóry. I murzynka z włosami przypominającymi dredy nie jest moim pierwszym skojarzeniem, kiedy myślę o elfach. I w tym, co powiedziałem, ogólnie nie ma nawet śladów walki z poprawnością polityczną, bo tu nie chodzi o poprawność polityczną, tu chodzi o tożsamość tego, czym elf ma być. I tu nie mówię teraz stricte o elfach, chodzi mi ogólnie o fantasy, ale mówię na przykładzie elfów. Bo gdybym wpisał elf cosplay w Google Grafika, to zobaczę cosplayerki, które od razu na pierwszy rzut oka wyglądają jak elf. Kiedy wpiszę elf art, no to wyskoczą mi też jakieś grafiki przedstawiające elfy. Ja się nie muszę zastanawiać czy doszukiwać. Patrzę i widzę elfa. Dlaczego cosplayerzy czy twórcy rysunków grafik wiedzą, jak wygląda elf, a twórcy seriali nie wiedzą, jak wygląda elf, ani czym jest w ogóle elfickość, elfowatość, jak to przedstawić. W tym Blood Origin, z tego co widziałem i z tego co też słyszałem od innych, to elfy są w zasadzie przedstawieni jak ludzie i w ich kulturze nie ma różnicy między tym, jakby to byli ludzie. Różnica jest tylko w tym, że elfy mają lekko szpiczaste uszy. Ale ten problem występuje też w Rings of Power Amazona. Tamtejsze elfy, chociażby w tym pierwszym odcinku jeszcze tam chodziły w jakichś szatach, stylizowano je trochę na bardziej takie wyższe byty, ale to i tak było mocno wyprane z tego, czym w istocie mogłoby być. Te elfy w swoim sposobie wyrazu, mówienia, podejścia do wszystkiego były zbyt ludzkie i marnowano okazję na przedstawienie nam właśnie fikcyjnej kultury. Można to było pięknie stworzyć, dać poczucie, że obcujemy z czymś, nazwijmy to dla nas nowym, czegoś, co nie odnosimy jeden do jednego do naszej kultury, bo nawet jeżeli mamy elfy w zbrojach, to te elfy Mają zupełnie inne podejście do życia, są istotami długowiecznymi, więc ich pogląd na ziemskie sprawy, doczesne, zemstę i wszystko inne będzie odmienny od człowieka, który ma ograniczoną długość życia, powiedzmy 60 lat, jeżeli to były jakieś trudne czasy w realiach niby średniowiecznych. Zatem to jest problem. To jest problem z okradania tożsamości światów fantasy i ras, które tam występują. Zamiast tego tworzy się współczesność. I ja nie po to oglądam fantastykę, żebym oglądał współczesny obraz społeczeństwa amerykańskiego czy jakiegokolwiek innego. Jeżeli ktoś uważa, że to dlatego, żeby trafić do szerszego grona odbiorców, żeby każdy miał swoją reprezentację, ja uważam, że tak nie jest. To jest jakieś wytłumaczenie swojego postępowania, ale jednocześnie ja czasami oglądam chociażby jakieś filmy samurajskie właśnie dlatego, żeby zagłębić się w kulturę zupełnie odmienną od tego, co znam. I ja tam nie potrzebuję ludzi białych, czarnych czy czegokolwiek, co mogę odnieść do współczesnego świata, bo chcę jak najmocniej poczuć realia na przykład feudalnej Japonii. Bardzo chętnie oglądałbym film, który trzyma się bardzo mocno realii na przykład indiańskich, które przedstawiają na przykład konflikty plemienne czy coś takiego i akcja skupia się tylko na tym, bez reprezentacji innych ras i tak dalej. Po prostu chcę poczuć inny świat, chcę wejść w inny świat i to jest wartością samą w sobie, zwłaszcza w fantastyce. Trochę kamera mi wariuje i rozmazuje obraz, ale mam nadzieję, że nie przeszkadza to za bardzo. Jednak nie chcę zwalać wszystkiego tylko na twórców, bo z nami odbiorcami też jest problem. Po pierwsze związany z akceptowaniem pewnych rzeczy i usprawiedliwianiem, obniżaniem tych standardów, o których już mówiłem. Jeżeli pojawia się produkcja kiepska, no to staramy się szukać w niej pozytywów, a jak pojawia się produkcja dobra, no to też staramy się to atakować. Na zasadzie wielki twórca coś wypuścił, jak na przykład James Cameron ostatnio Awatara, no to zrobiła się moda, żeby go atakować. Ale uważam, że jest tutaj problem związany poniekąd z literaturą, ponieważ od pewnego czasu jest wysyp różnych warsztatów kreatywnego pisania i w ogóle sama idea kreatywnego pisania, która jest, no właśnie, Uważam, że kreatywne pisanie nie ma nic wspólnego z kreatywnością, a w zasadzie jest tym, co zabija kreatywność. Zabija myślenie swobodne, wolne, ponieważ w kreatywnym pisaniu mamy wiele szablonów, wiele wytycznych. To jest w zasadzie tworzenie od linijki albo po jakichś wytyczonych liniach, po tropach konkretnych. To nie jest swoboda twórcza, to jest właśnie ograniczające i to jest coś, od czego ja również, kiedy sam coś chcę tworzyć albo kiedy czytam, to ja w swojej twórczości nie chcę iść w tym kierunku, a kiedy czytam, to jednocześnie nie chcę czytać czegoś, co powstało w taki sposób, co jest tak sztuczne, bo wynikające z nagromadzenia różnych schematów, a nie z czystej kreatywności autora. I poprzez te pewne szablony wynikające z kreatywnego pisania, przenosząc to także na język filmu, ludzie wycwanili się w recenzjach, krytykują pewne rzeczy, jak jest budowane tempo akcji czy światy. Ja sam jestem zwolennikiem analizowania, jak jest świat budowany. Ja widzę pewne błędy konstrukcyjne. Sam nagrywałem o tym materiały, ale jednocześnie wspominałem o Awatarze. Ja Awatara, tak pierwszego, jak i drugiego, bardzo lubię z tego to powodu, że on nie jest tym, czym by się pozornie wydawał. I Awatar jest bardzo dobry w byciu awatarem i cenię go wyżej niż na przykład Dune. Duna ogólnie się podobała, ale mi tak średnio. To znaczy Duna miała dobre elementy, to był ok film, ale jednocześnie zawierała elementy słabsze. I innymi słowy zmierzam do tego, że Duna była gorszą Duną niż Awatar jest Awatarem. Bo Awatar jest takim awatarem, jakim ma być, a Duna nie jest taką Duną, jaką ma być. Zawiera te elementy, które nie do końca grają. Natomiast Awatar nie jest dziełem, które będziemy odbierać na poziomie analizy logicznej, racjonalnej, rozbierania tempa filmu. Tutaj tempo siada, tutaj powinno być za dużo widoczków, za mało fabuły, tutaj powinna być akcja, to jest za dużo bez akcji. Nie mogę się z tym absolutnie zgodzić, ponieważ to jest takie postrzeganie lewopółkulowe, podczas gdy Awatar jest raczej dziełem zrodzonym z pasji, jest dziełem wizjonerskim, opowiadającym wszystko w sposób nieszablonowy i tu nie chodzi o to, że fabuła jest łamiąca konwencję, bo właśnie fabuła jest prościutka, ale taka ma być, bo nie o nią chodzi, a raczej, i nie mówię też, że chodzi o efekty, ja byłem na Awatarze dwójce w kinie 2D, mnie akurat 3D nigdy nie interesowało.
I czerpałem dużą radość z Awatara, z samego poczucia tego świata. I ja mogłem oglądać cały film o tym, jak sobie bohaterowie pływają z wielorybami, czy o ich życiu w wiosce. I za najgorszą część filmu uznałem ostatnie 40 minut, kiedy mamy właśnie sekwencję akcji. To jest najnudniejsze. Akcja, walka interesowała mnie tam najmniej, a najciekawsze było samo budowanie, rozwijanie tego świata i pokazywanie codzienności. To, jak emocje wybrzmiewają i ta prostota. Prostota fabuły, która współgra z prostotą tego, o czym Awatar jest. O jedności z naturą, ze światem. Nie chodzi tylko o ekologię. Jeżeli ktoś widzi w tym przekaz ekologiczny, to ciągle jest ta warstwa racjonalna. No tak, a Cameron chciał przekazać tutaj przekaz, który ma zwrócić ludzką uwagę na niszczenie natury i tak dalej. Jasne, ale to jest ciągle myślenie lewopółkulowe. Mamy też prawą półkulę odpowiadającą za sztukę i doświadczenia estetyczne. I tym dla mnie Awatar jest czymś, co aktywizuje również moją prawą stronę, prawą półkulę. I ja mogę przebywać w tym świecie, chłonąc świat. Mówię, nie chodzi o wizualia, co chodzi po prostu o wyraz emanujący z podejścia postaci i ich relacji ze światem. Że możemy żyć w takiej jedności z naturą, nie na poziomie ekologii, tylko na poziomie ducha. Że możemy być w tej jedności ze światem, a nie skonfliktowani z nim, ze sobą i w ogóle. Dlatego wolę pierwszą część Awatara, uważam, że robi to lepiej, ale jednocześnie ogólnie bardzo wysoko cenię Awatara. Właśnie za to, że nie idzie tymi schematami, a wielu recenzentów nie potrafi tego dostrzec, że to jest film, którego nie zrozumieli. Jest prosty, ale oni go nie zrozumieli, bo używali niewłaściwego narzędzia do zrozumienia go. Używali racjonalności i logiki. I dzięki temu poznają tylko film do pewnego poziomu, a reszta pozostaje poza zasięgiem. Zresztą wielcy twórcy, tacy jak James Cameron, nie trzymali się nigdy jakichś wielkich schematów. Spójrzcie na Titanica. To nie jest fantastyka, ale ja nie lubię romansów. Ja nawet nie lubię filmów katastroficznych, ale Titanic jest filmem rewelacyjnym i zawsze robi na mnie niesamowite wrażenie. Dlaczego? Dlatego, że on jest czymś takim, co już dzisiaj prawdopodobnie by nie zaistniało. Dziś tak filmów się nie robi. Rozgrywa się we współczesności, w oparciu o retrospekcję. Następnie mamy zawiązanie akcji w przeszłości, ale jeszcze nie podczas rejsu, tylko główny bohater gra sobie w kości, wygrywa te bilety. Mamy dużo, nazwijmy tego origin story. Mija 40 minut, może i godzina, zanim lądujemy na pokładzie.
I dzisiaj stwierdzono by, nie, nie, tutaj trzeba wrzucić wcześniej jakąś sekwencję akcji, jedna scena musi podbudować bohaterów i opowiadać jednocześnie historię, popychać to dalej. I myślenie schematami. I dlatego te wszystkie filmy Marvela, których nie cierpię, są kalką kalki. Zmienia się w nich tło, ale w gruncie rzeczy są tym samym i ja z tym absolutnie nie rezonuję. Od razu idzie poznać, kiedy film jest po prostu zrodzony z twórcy, a gdzie jest wykalkulowany. Czasami to się poniekąd łączy, ale czasami jest to zbyt od siebie rozerwane i dające po oczach. I tutaj też chcę nawiązać do starej fantastyki, na przykład do Roberta E. Howarda i jego cyklu o Conanie, albo do Michaela Moorcocka. Stare fantasy ma to do siebie, że chociaż jest szablonowe we własnym obrębie, tam jest dużo powtarzalności i tropów, ale jednocześnie ono nie trzyma się tych schematów z naszego dzisiejszego punktu widzenia. I w niektórych historiach o Conanie miałem takie hej hej, że nie do końca mi się tam podoba na przykład, że na start historii mamy długą ekspozycję, kilka stron wyjaśniającą, jak doszło do wydarzeń, które zaczynają się dokładnie opisywane dopiero teraz. I byłem trochę zagubiony w gąszczu, aha, tu jest taki bohater, jakaś intryga polityczna, to wynika z tego, jakiś przeskok czasowy i lądujemy tutaj. Ale z drugiej strony uznałem, że w sumie nie przeszkadza mi to aż tak bardzo, ustawia świat bohaterów i jedziemy z akcją, podczas gdy dzisiaj ktoś powiedziałby, nie, tak się nie robi, za dużo postaci naraz, za duży miszmasz i na przykład wydawnictwo nie wydałoby takiej książki, a czytelnicy powiedzieliby, że są zagubieni albo że nie tak buduje się świat. I ci wielcy twórcy dzisiaj być może nie zostaliby wielkimi, bo schematy, więzy, które są narzucane na sztukę, by im na to nie pozwoliły. I ja się temu sprzeciwiam. I ja w tej klasyce, w której widzę pewne nieraz dziwne rzeczy, ale orientuję się, że w sumie mi nie przeszkadzają. Zauważam je, po czym stwierdzam, hej, w sumie okej, w sumie to służy całości, w sumie mamy odhaczone pewne rzeczy, akceptuję, że tak jest i jedziemy dalej. Dlatego ostatecznie stwierdziłem, że w pełnym szacunku do samego siebie będę czytał, oglądał tylko to, co mi się podoba i nie mam obowiązku zabierać się za rzeczy współczesne, jeżeli nie dają mi radości, jeżeli tego nie czuję. Zresztą nawet jeśli chodzi o kanały YouTube'owe, Zauważcie, że mój jest malutki i to nie wynika tylko z tego, że nikt nie lubi oglądać twoich filmów, tylko ja się nie reklamuję i nie mam zamiaru. Dawniej gdzieniegdzie na jakichś grupach wrzucałem swoje materiały. Ja też miałem kiepską stronę techniczną swoich filmów, co nie przeszkadzało mi w tworzeniu dalej, ponieważ znam wartość merytoryczną tego, co robię. I ja nie mam tutaj jakiejś niskiej samooceny czy coś w tym stylu, ale nie jest moim celem walka o popularność. Ja chcę robić hobbystycznie to, co lubię robić i kanały, jakie ja cenię, jakie ja oglądam, o nich prawdopodobnie nawet nie słyszeliście. Są malutkie. Podlinkuję wam tutaj jeden. Jest to kanał Moje Hobby, gdzie gość opowiada o różnych starych rzeczach związanych z fantastyką. Głównie jest tam cudowne, absolutnie wspaniałe omówienie oryginalnych opowiadań o Conanie. I facet zrobił to bardzo, bardzo tak merytorycznie, bardzo sensownie. Zaznacza na mapie, gdzie rozgrywa się dana historia, opowiada anegdoty, tło historyczne wynikające z realizacji określonego opowiadania, jak to wtedy wyglądało, za którym razem się ukazało, czy coś takiego. Ale ten kanał ma skromiutką liczbę subskrypcji, jeszcze mniej wyświetleń, a komentarzy często nie ma wcale. Dlaczego? Dlatego, że poziom techniczny jest tam słaby, że głos jest nagrany w sposób niewystarczająco dobry. I to jest dla mnie smutne, że wielu twórców, którzy zasługiwaliby na uznanie, bo są dobrzy w tym, co robią, znikają w gąszczu takiej, no, popłuczyny populistycznej, która jest recenzencką papką na miarę tego, co nam się serwuje. I ja po prostu nie chcę w tym uczestniczyć. Jestem prawdziwy i szczery w tym, co robię i dalej będę to robił. Będę robił to wtedy, kiedy czuję, że chcę. Nagram wtedy, kiedy będę miał coś do powiedzenia, a zazwyczaj będzie to do powiedzenia coś o rzeczach starych. W związku z tym nie będzie to regularne i tylko wtedy, kiedy mnie najdzie i miałem takie poczucie trochę obowiązku, że wychodzi coś nowego, no to pasuje się do tego odnieść, wyrazić swoje zdanie, ale z drugiej strony jak to mnie nie interesuje, mnie to nie kręci, no to jaki jest sens robienia tego? Nie odrzucam jednak całkowicie współczesnej twórczości, na pewno znajdzie się w niej coś przyzwoitego, ale jak coś takiego będzie, jak na coś takiego trafię, to na pewno o tym powiem. Na ten moment współczesność i współczesne podejście do fantastyki nie wzbudza mojego zaufania, zatem wracam do klasyki, ale jednocześnie nie zamykam się tylko tam. Dzięki za wysłuchanie, do następnego, trzymajcie się i cześć!